I powiedział, że jest z Elą w jacuzzi.
Czerwona Helena wpłaca 5 zł.
Nie, ja pierdolę. O której to było?
No Polka, to było
Nie wiem, godzinę przed podium.
przed razem weszli przed podium. I może Ewelina temu myśli, że ona piła u Piotra, no bo Ewelina tutaj napisała, tak.
Nie, nie. Mm.
A, i to ona dlatego wiedziała, że ona była u niego. A to nie było tak, bo to prawda jest taka, że to Piotr przywiózł Eli tylko jedzenie. Ela wyszła i zabrała jedzenie. A ona nie była u Piotra.
Ale to matkę musiała z domu wywalić chyba po tym spotkaniu w takim razie.
<coughs> Ela jest teraz, teraz mam Elę. Aha, Ela jest wkurwiona, że wyłączyliście jej podium w ogóle.
Kto jej wyłączył?
No, administracja.
O, Cupid
Kupis wpłaca 5 złotych. Wyłączyłem podium kalkiem.
A.
Wpłaca 5 złotych. Elu, wyłącz live, nikogo już nie ma, idziemy spać. Mruk wpłaca 5 złotych.
Kupis nie wyłączył, tylko wyłączył ktoś inny podium.
Elu, wyłącz live, nikogo już nie ma, idziemy spać.
Ale wiecie co, ja nie rozumiem, nie wiem, kto tu kłamie,
Na live jest 1500 osób.
czy Ewelin, czy Ceglarski, o co tu chodzi, ja już kurwa nie wiem. Nie odpisuję na tą prywatę.
No ale widzisz, to jest problem, że ludzie komunikują się.
Ela zrobiła podium. Ela zrobiła podium. Ja już mam dosyć wszystkiego, naprawdę, to już za daleko to chyba wszystko, ja nie wiem.
Mm. No,
Kupis, zrób sobie inki, wszystko będzie dobrze.
Problemem jest to, że powinniśmy pytać siebie nawzajem i tak naprawdę mam to w dupie, czy na głosówkach, wiesz, jak ty masz do mnie jakieś pytanie, nie wiem, wątpliwości, czy jak ktoś ze mną był w jacuzzi, to można się mnie zapytać albo na privie, albo nie wiem, albo na głosówce i wtedy nie ma żadnego problemu, a jakiś...
Już jest na podium.
Słucham?
Upis już jest na podium.
Aha, no to możemy sobie pogadać. Słuchajcie,
Się wyłączyło, bo po prostu była awaria.
Awaria Discorda, kurwa.
Elu, tak naprawdę podium samo się wyłączyło.
Nie wytrzymam.
Chcecie restreama może tutaj, czy nie?
Nas wyrzuciło Elu.
Słucham?
Chcecie restreama tutaj?
Nikogo nie rozłączył Elu.
No, może zrobić. Znaczy właściwie to ja idę spać.
Nie kłam, Arek.